Siemanko, z tej strony jak mapa jest już w trakcie przygotowań, tak naprawdę już pod koniec. Yy, kto chce brać udział, właśnie będę robił sobie taki, nie wiem, parę odcinków będzie na pewno takich fabularnych z hmm, właśnie z Fortnite'a. I kto chce, niech się zgłasza w komentarzu. Rolę macie na poście, nie będę ich teraz wszystkich wymieniał. Także zobaczcie też sobie posta na kanale, chociaż dobra, w sumie wam wymienię rolę. E, już wam wymieniam te role, które będziecie potrzebować, tylko sobie wejdę. Dobra. Um, tak. Y, mamy tutaj rolę. Czekajcie. Okej, mam. Dobra. Mam tego posta. Dobra, mamy tak rolę. Y, będziemy mieli Fisztyka, będziemy mieli Piliego. Fisztyk wiedzę, paluch rybny, nie chciało mi się... Nie miałem w głowie tego, tego jakby. Pisałem po angielsku, nie wiem w sumie dlaczego. Yy, dobra, w każdym razie paluch rybny, yy, skórek, yy, Skull Trooper, yy, jestem liskiem, ja, yy, Jonesy i jeszcze będzie tutaj Brutus i kilku agentów jako złe postacie. Yy, taki fabularny, także co potrzebuję od Was nick. Yy, posiadanie warianta jakiegoś tego skina, czyli na przykład jeśli chcecie być Skull Trooperem, to musicie mieć Skull Troopera, nie, albo, ale na przykład jeśli chcecie być skórkiem, to wystarczy wam jakikolwiek wariant skórka, nie, nie, nie oczekuję, że ktokolwiek ma tutaj ten podstawowy, chociaż może ktoś ma. Mm. Ingoty, ja nic do ciebie nie chcę. Dobra, nieważne. Um. No i to będzie, potrzebuję też kogoś, kto jakby będzie się trzymał tego scenariusza, nie? Bo mam go już też rozpisanego mniej więcej, plus minus. No i co, w sumie możemy chyba... No i co, no i czekam. Tak, na zgłoszenie.